Dzień dobry wszystkim, witam na kanale Team Roślina. W kolejnym odcinku z Plants vs. Zombies, jest to chyba ósmy odcinek. My jesteśmy w świecie piratów, ahoj, więc ruszamy, musimy przetrwać z roślinami, które nam dadzą. Uff, nie ma jednak takiej tragedii. Preferuję słoneczniki podwójne, ale okej, nie będę gardzić. Ważne, że mamy słoneczniki. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Napiszcie też w komentarzu pod najnowszym filmem Filipa z roślinek, czy chcecie wrócić, czy chcecie, żeby on wrócił do Roślinek 2, czyli tej gry, której ja obecnie też nagrywam. I Filip, jak oglądasz ten film, a wiem, że oglądasz, to nie martw się. Jeśli będziesz nagrywać jakby roślinki, to jakby wiesz, jakby to nie jest zgapianie, ani plagiatowanie, wiesz, jakby... No wiesz, o co mi chodzi, więc na spokojnie nagrywamy to, co nam się podoba. I tyle. Przetestujmy Cherry Bomb. Oczywiście musiałem to zrobić, musiałem ją wykorzystać. Dzisiaj jakby mam trochę więcej energii i nie wiem, czy uda mi się nagrywać dwa filmy na dzień, bo w planach jest nagrywanie właśnie jednego odcinka codziennie z roślinek i jednego odcinka codziennie z vloga. Mam nadzieję, znaczy na razie mi się to udaje, bo teraz właśnie nagrywam ten, potem jeszcze po lekcjach nagram vloga i by były dwa filmy na dzionek, ale wracam w środę już na stacjonarnie do szkoły, w sensie środę, czwartek, piątek będę mieć stacjonarnie, potem poniedziałek, wtorek będę mieć stacjonarnie i nie wiem, czy będę w stanie, czy się wyrobię z dwoma odcinkami na dzień. <clears throat> Więc no, tak od razu wam mówię, jakbyście się zastanawiali, czemu na przykład nie ma vloga albo nie ma roślinek, bo będą filmy codziennie, tylko nie wiem, czy uda mi się właśnie zrobić dwa filmy na dzień. <clears throat> A my skończyliśmy w zasadzie już prawie piąty dzień w pirackich morzach, Pirate Seas. Więc bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wysadźmy już ich. Kabum. I tym sposobem dostaliśmy piniatę. I monetki. Zbieramy, Jezu, ile mamy już monet? 34, prawie 35 tysięcy.
No, a teraz dajcie mi już możliwość otworzenia pirackiej piniaty. Już mamy Cherry Bomb do upgrade'ów. Tylko najpierw może odblokuję tą roślinkę. To mamy w planach kolejny level. Lecimy. Lecimy, nie śpimy. 2 minuty dopiero nagrania. Super. No, wreszcie możemy wybierać. Poczekaj. Weźmy tak. 1, 2, 3. To... Nie, tego się nie opłaca brać w sumie. Niech będzie Bong Choy. I może Repeater. Nie wiem, czy zdążymy go posadzić nawet. Dobra, muzyczka leci tam z roślinek. Dzisiaj będzie live już z roślinek. Właśnie dzisiaj, więc w kolejnym odcinku pewnie będziemy na Pirate Seas dzień 10. Więc no, tak to wygląda. Zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Chyba że porobimy rzeczy poboczne. Też można. Dobra. Masełko. Poleciało na główkę tych. Oni chcą dopaść nasz mózg, a ja bym jeszcze chciał jednak z mózgu swojego skorzystać. Nie wiem jak wy, ale wy pewnie też. Bo w szkole byłby niezły problem bez mózgu. I słuchajcie, z takich informacji, ja wiem, że to nie jest odpowiednia seria na takie informacje. Kończy się rozdział dżungli, zacznie się najprawdopodobniej jutro już rozdział wody. Zmieni się intro, przypomnienie będzie takie same. <clears throat> Na krótko będzie rozdział wody, będzie bardzo króciutkim rozdziałem, ponieważ zbliżają się ważne dni i wracamy do starego motywu, w sensie do starej muzyczki z intra, czyli tej przed rozdziałem dżunglowym. Wiecie dobrze, o jaką mi chodzi. Intro będzie bardzo, bardzo fajne. Powiem tylko tyle, wspomnienia. Więc no, zbieramy te słoneczka. Aj. Więc no, tak to będzie wyglądać. Generalnie, więc wracamy tak ten. Muzyczka do przypomnienia, do vlogów się zmieni. Troszkę.
Bo zbliża się niedługo i Dzień Ochrony Środowiska, i niedługo też rocznica mojego kanału, więc kurde, nie tu chciałem tego plant fooda dać. A, bąkczoje sobie poradziły, jak są na trzecim levelu, to. I dostaliśmy kolce. O, zaczniemy się teraz bawić. Teraz będziemy mogli się zacząć bawić, moi drodzy. Wraz z tymi kolcami dostajemy piniatę. I nowego zombie z baryłką, z beczułką. Troszkę spoilerów. Kolejny level, mamy dopiero szóstą minutę. No to jeszcze jeden level zdążymy zrobić. O nim właśnie mówiłem, więc szybko one, two, tak dalej. Weźmy to. Tak, to jest nasz skład. Kolce się przydadzą na tą baryłę. Baryłę zielonej skóry. Co? Więc ten, tak to ten. Okej. Jak coś, to jeśli nie rozumiecie, to live jakby z roślinek to jakby jest liczone jako odcinek, więc to jest po prostu jakby live to jest w sumie odcinek, ale dłuższy. Więc wiecie, tak? Tylko chcę wam też przypomnieć, że właśnie live to jest po prostu taki odcinek dłuższy, w którym po prostu przechodzimy więcej poziomów. No i macie ze mną kontakt taki, wiecie. Napiszecie od razu na czacie na żywo, ja to widzę, przeczytam, odpowiem wam, czy was pozdrowię. Bo możecie napisać śmiało na czacie na żywo, na live'ach, czy pozdrowisz mnie, czy coś. To z przyjemnością pozdrowię, bo w końcu to jest zadanie youtubera, być miłym dla widza. Bo jakby nagrywamy dla, znaczy no, youtuberzy generalnie nagrywają dla widzów, tak? I zobaczycie, co się teraz stanie. O właśnie, idą dwa takie karzełki. Więc ten. Bardzo dziękuję osobom, które mnie oglądają, bo jest to dla mnie... Poczekajcie. Bo jest to dla mnie fajnie, że robię te filmy nie dla jakby ten, więc nie robię tego jakby dla siebie. Tylko jest to moje w sumie hobby takie, można tak powiedzieć. I po prostu lubię dla was nagrywać, moi drodzy widzowie, chociaż sporo z was już odeszło, widząc po wyświetleniach. Ale mi to tam ten, nie ten, więc no wiecie, no to tak wygląda sytuacja, że mój kanał poszedł w dół.
No ja i tak dalej nagrywam. Mój kanał przeszedł i tak sporą zmianę, ponieważ od filmów, które już nawet nie miały montażu ani miniaturek, no to teraz jest montaż, jest jakieś tam początkowe animacje już są, więc no sporo się zmieniło w kwestii filmów i tak zdecydowanie jest lepiej, mamy awatar i tak dalej, mamy muzyczkę nawet w tle, jakieś takie kombinowanie już trochę. Więc no sporo się zmieniło. I dostaliśmy list. Bo teraz ósmy poziom. To tak samo jak w Egipcie też dostaliśmy list. Takim razem od piratów. Co oni nam napisali? No tak, tradycyjnie. Jak to piraci. Musieli to zrobić. Takie typowe pirackie sprawy. Dobrze, ja będę kończyć ten odcineczek. Au. Będę kończyć ten odcinek. Trzymajcie się. Pa, pa.